No siema, siema. Nowe T F T wjechało, także jest to moja pierwsza gra. Wcześniej nie grałem nic na P B, kompletnie nic nie patrzyłem na YouTubie, także kompletnie jestem tutaj świeży i no zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Na początek stworzyłem sobie tych ekspertów, przeczytałem ten bonus, ta tarcza, wydawało się spoko. Jeszcze sentyment do Garena miałem, co kiedyś był, ym, Czarna Gwiazda, coś takiego się nazywało i właśnie on był dobry pod tanka, także dlatego Sunfire'kę złożyłem szybko na nim. Jak widać, early jest dość mocne, tarcza wpada dość często, tylko jedyna, jedynym naszym tutaj problemem jest to, że mamy wszystkich na jednej gwiazdce, no i dlatego jesteśmy właśnie pokonani. No, ulepszenie to tutaj wiadomo, nie ma wątpliwości, bierzemy ten herb tego Hexperta, ale tutaj jeszcze sobie obczaiłem właśnie, co jest nowego, ciekawe opcje te mag bitewny. Z koła biorę pałkę na A P, gdyż już rozkminiłem, że złożę sobie Luciana pod A P z tymi Hexpertami. Tutaj miałem porycie, czemu gość jest taki o-, ogromny, aż sprawdziłem właśnie jego planszę i ma jakieś ulepszenie, że ma sto trzydzieści pięć H P, także pokczampik. No, sto procent kryta na Lucianie. Do tego Łezka byłaby dobra, w sensie Blue Buffik, no ale tutaj niestety mi się nie uda. Sprzedaję, y, Jarvana, żeby dać te itemy na Sejuani, gdyż jest bardziej tankowna. Po użyciu skilla dostaje sto procent, sto procent, sto punktów pancerza chyba i odporności na magię. Jakoś tak to było, już nie pamiętam.
To the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.
Tutaj podmieniam, y, właśnie Hexpertów, dodaję Sivir, żeby mieć, y, no, cechę tego napastnika.
Let the light shine through for you, for you, for you, for you, for
Jakby ktoś się zastanawiał, czemu mam tak ustawionego Corkiego Sivir, to dlatego, że Jarvan tam jego ten herb jak opuści, to z zasięgu trzech pól bodajże właśnie prędkość ataku się zwiększa, także jakbym dał ich do ostatniej linii, to po prostu nie dostaliby tego, tej prędkości ataku. Tutaj tak naprawdę no wszystkie ulepszenia są do dupy, ale wziąłem te Luden's Echo, w sumie to był błąd i mogłem wziąć tę falangę. No złote jajo odpadało, gdyż już był etap cztery sześć, także tych siedem rund, co bym musiał czekać na wyklucie, było wysokie prawdopodobieństwo, że tego nie przeżyję, także no to było po prostu bez sensu. Tutaj taki fajny trik, żeby no nie sprzedawać tamtego Luciana sam na mapie, tylko od razu bić go na dwójkę z tymi itemami, co chcę, to zamieniam właśnie tego w tym miejscu, kupuję i ten niepełny item wylatuje i tylko pełne komponenty zostają. Także warto sobie zapamiętać takie coś. No, ostatnie itemy daję na Sejuani, niech będzie jak najbardziej tankowna. No i tyle.
I never wanna hold you back. I wanna give you every chance to make it, to make it.
Tu moje zdziwienie było, nie spodziewałem się, że ten Alistar jest kolosem i dwa miejsca na niego są potrzebne. No także jeśli chcemy ośmiu tych hextechów w tym wypadku, to musimy po prostu wejść na dziewiąty level. Tu wziąłem z koła właśnie e, e, ten emblemat tego eksperta i nie chciał mi się pokazać, nie wiem czemu nie miałem go właśnie na ławce swojej, dlatego pingowałem, no ale już się pokazał, także mamy ośmiu ekspertów, no i tak to się prezentuje. Tutaj co ten Twitch po prostu robi, to nie wiem, no na bombę mi każdego rozkłada, także broken jak się jest, nie wiem, jakiegoś buffa dostał czy coś, ale no zostałem poskładany. Pierwsza gra w nowym sezonie, no nie jest to w sumie sezon i piąte miejsce, także myślę nie najgorzej, biorąc pod uwagę to, że nie przeglądałem tych nowości, nie testowałem tego wcześniej na P B i tym podobne. Także to by było na tyle. Trzymajcie się.